Przyszedł do nas najpierw na treningi na grupie chyba na Wawrze gdzieś i zapisał się na ligę, do Dzikiej Ligi. Ile on mógł mieć wtedy lat? 13? Tak by się zgadzało. 13 albo prawie 13.
Zacząłem grać, jak miałem 12 lat bodajże. Pasją do koszykówki zaraził mnie tata, z którym na początku właśnie trenowałem i on mnie nauczył takiej, można powiedzieć, podstaw, tak? I rzeczy, których korzystam do dziś. Pewnego razu stwierdziłem, że może zapiszę się na jakieś treningi na pierwszy sezon Dzikiej Ligi, gdzie trener Popiołek wybrał mnie do drużyny Grizzly. Grałem właśnie jednocześnie i w piłkę, i w kosza, no ale zarażony właśnie pasją i tym generalnie, że gra mi się strasznie spodobała, to stwierdziłem, dobra, już poświęcę temu więcej czasu i zrezygnowałem z piłki. No i zacząłem trenować koszykówkę wtedy.
On jest dobry i na boisku będzie to pokazywał, ale nie będzie nikomu tego, że tak powiem, pakował w twarz poza boiskiem. Tylko zarówno jeżeli chodzi o przeciwników jakichś, to zawsze z szacunkiem. Jak ktoś zagrał lepiej od niego, to ten szacunek też oddawał i potrafił oddać wyższość komuś. I potem oczywiście zasuwał, żeby dogonić tego rywala. Ale też nigdy w życiu żadnego kolegi z drużyny nie traktował z góry. Wrogów, ludzi, którzy by mieli mu coś za złe, to trudno by było w tym koszykarskim świecie znaleźć, bo naprawdę pokazuje klasę poza boiskiem i na boisku też. No to trzeba by było szukać w stogu siana. Igły. <laughs> Wróg Michała Wróblewskiego. Może rywale jacyś są, ale wrogowie to nie sądzę. Pojawił się u nas te 6 lat temu już prawie. W momencie, kiedy ja przejmowałem kadrę 2006 i na drugi turniej pojechał właśnie Michał. Prowadziłem jakby drużynę od zera wtedy i przeszliśmy przez tę ścieżkę razem, tak? On jako lider, ja jako trener, więc zawsze będzie jakieś tam wyjątkowe. Mieliśmy jako wzloty i upadki, momenty, gdzie razem przegrywaliśmy, razem wygrywaliśmy, ale na pewno jeden z takich zawodników, których na zawsze będę pamiętał, że go trenowałem. Mnóstwo, mnóstwo tych zwycięstw przeżyliśmy razem, tych jakichś tam trudności. W Barcelonie byliśmy.
Barcelona była takim wyjazdem, który najbardziej nam zostanie w pamięci, ponieważ spędziliśmy naprawdę wiele dobrych momentów i na boisku, i poza.
Super był ten turniej, naprawdę fajne przeżycie dla chłopaków, dla mnie zresztą też, zobaczyć, jak drużyny z różnych miejsc świata grają. I byli Francuzi, i były drużyny z Wielkiej Brytanii, z USA i z Kanady. Takim ostatnim kadrowym meczem, który pewnie zapamiętam, to jest ostatni mecz o ile się nie mylę, piąte miejsce. I graliśmy z drużyną z Wielkiej Brytanii. Dwóch naszych kluczowych zawodników, Kuba Tynel, Szymon Rogowski się wyfaulowali, a Wojtek Pawlak chyba też. Około minuta do końca było dosłownie kosz za kosz i w ostatnich parunastu sekundach my mieliśmy piłkę, a przegrywając 3 punktami, jako że tej fizyczności to było naprawdę dużo w tym meczu. U nich wyfaulował się kluczowy, wysoki zawodnik, więc w momencie, kiedy Michał dostał zasłonę, wide open trójkę dostał, rzucił oczywiście, Nawet przez sekundę nie wątpiłem, że to wpadnie. Wpadło, wybroniliśmy ostatnie 3 sekundy i w dogrywce dowieźliśmy. Naprawdę fajny ten ostatni meczek w Barcelonie był i takich meczów w sumie to pewnie dużo można by wymieniać, gdzie Michał naprawdę się odznaczył na wyniku albo czasami w ogóle o nim zadecydował. Takie jest brzemię lidera i Michał bardzo często odnajduje się po prostu w takiej roli. Jeżeli on nie ma rywala w przeciwnej drużynie, takiego gościa, z którym rzeczywiście wie, że będzie miał problem, żeby sobie poradzić, a raczej po prostu będzie miał rywala i tyle, to on się nudzi. On wtedy gra dużo słabiej, jest po prostu troszkę mniej zainteresowany meczem. Ta lista zawodników, no to jest taka, że jak zlokalizuje dobrego zawodnika w drużynie przeciwnej, to jest dołączony do listy. Dzięki tej jego skromności, no to bardzo fajnie mieć go jako lidera drużyny, bo jest bardzo mały dystans między nim a nawet najsłabszym zawodnikiem w drużynie. Tak, on się nie czuje jakiś specjalnie lepszy tylko dlatego, że jest liderem, nie patrzy z góry na swoich kolegów z drużyny, tylko jest częścią drużyny, tak samo jak każdy inny i tak zawsze było i myślę, że tak zawsze będzie. Tak a propos tej rywalizacji, tego, że jak się pojawia zawodnik dobry na hali, to Michał się od razu uruchamia i znajduje tego gościa i mówi mu cześć, gramy teraz i rywalizujemy, to można tutaj zobaczyć.
Nie mam takiego zawodnika, który mnie właśnie jakoś tak strasznie napędza, natomiast ja generalnie żyję rywalizacją i rywalizacja była właśnie zawsze tym, które mnie tak napędzało i dawało mi motywację do pracy. Dlatego bardzo lubię koszykówkę, ponieważ ten sport się składa w dużej części z rywalizacji, co pomaga też wyciągnąć ze mnie to, co najlepsze.
Niesamowicie szybki. Ta szybkość też nie chodzi tylko o top speed, tylko o przyspieszenie bardzo mocno. Zresztą nauczył się z czasem też fajnie korzystać z tej zmiany tempa, żeby kontrolować szybkość tego, co się dzieje. I po tym, jak tego pierwszego obrońcę sobie minie, potrafi sobie zwolnić, skontrolować tempo, wykończyć już w taki sposób, jaki on zadecyduje, a niekoniecznie pod jakąś ogromną presją obrońców. Z Marcinem Popiołkiem mówiliśmy, że to są szarpane ruchy, że on robi najbardziej szarpanego crossa na świecie. Niektórzy robią takiego wybujanego, bardzo szeroko do zewnątrz, niektórzy robią kompaktowego, gdzie bardzo mało, jeżeli chodzi o sylwetkę, się zmienia, tylko po prostu bardzo szybka zmiana ręki. Michała to jest po prostu urwany, taki jest ten ruch. Bardzo taki raptowny. Działało 5 lat temu, dalej działa.
Moim atutem, no to nie wiem, wydaje mi się, że właśnie jestem szybki, może właśnie przez tą piłkę nożną wcześniej. Od małego ćwiczyłem wykończenia spod kosza. Tata bardzo na to zwracał uwagę, szczególnie, że i on, i ja jesteśmy takimi niższymi zawodnikami, więc dobry finishing spod kosza jest kluczem do sukcesu.
Naturalne jest, że jak się z kimś współpracuje przez tyle lat, to na pewno są sytuacje, gdzie nie do końca się rozumiecie, gdzie nie do końca emocje pozwalają zrozumieć drugą stronę i tak koniec końców zawsze wychodzi na prostą ta nasza relacja, bo sobie ufamy, bo wiemy, że jesteśmy w jednej drużynie, że jesteśmy po tej samej stronie i sukces drużyny też zależy od tego, żebyśmy my się nawzajem rozumieli, żeby on się rozumiał z drużyną, żeby ta nić była ciągła. Wydaje mi się, że fakt, że Michał tak długo u nas trenował jako zawodnik i dalej u nas w organizacji pracuje jako trener i gra w Big Four, spory ukłony się należą całej tej naszej organizacji, tego jak to wygląda i tej naszej drużynie, w której sercem był Michał, tej kadrze 2006 i 2005 później jak były połączone. Taka ferajna była i dalej jest, bo oni w zasadzie dalej znają i są najlepszymi przyjaciółmi. To jest dla mnie specjalne, tak? Oni się poznali dzięki koszykówce, Warsaw Basketball i te relacje dalej trwają i myślę, że będą trwały jeszcze długo, długo. To są przyjaźnie, które po prostu będą trwały i trwały. To jest jeden z jego największych talentów, ta kreatywność, wyczucie, przewidywanie zagrań. Jeżeli miałem powiedzieć, w którą stronę, jeżeli chodzi o to, czy jest 1 do 1 myśl trenerska, czy, że tak powiem, samograj, no to może troszeczkę to drugie, ale taka była myśl trenerska. <laughs> Koniec końców. W momencie, kiedy zawodnik potrafi i zbudować przewagę grą 1 na 1 i ją rozwiązać i się doskonale dzieli piłką, to jest po prostu przewaga, tak? I tą piłkę należy mu dać i mu zaufać i bardzo dużo tego zaufania zawsze miał i ode mnie, i od kolegów. W jego grze, w jego decyzjach jest sporo jego kreatywności i za to go cenimy.
Trenerzy dają bardzo dobre wskazówki, no i oczywiście potrafią naprowadzić nas na dobrą drogę, ale też jest miejsce na własną kreatywność, na własną wyobraźnię, co jest właśnie bardzo dobrym połączeniem i dobrze wychodzi.